Cześć, witajcie w kolejnym raporcie o stanie korporacji, tym razem edycja świąteczna. Dawno raportów nie było, no ale w sumie po raz kolejny znowu trudno się dziwić, ponieważ korporacja sześciennej geometrii zasadniczo nie funkcjonuje w tej chwili w żaden sposób. Ja wiem, miałem wielkie plany, polecieć do Nulseka, polecieć gdzieś tam indziej i w końcu, koniec końców okazało się, że cała inicjatywa zdechła. No, bardziej można by powiedzieć troszkę z mojej winy, natomiast miałem ku temu oczywiście bardzo dobry powód, a powodem tym był fakt, że nasz wydział korporacyjny, wydział aliansowy, high-secowy, aliansowy wydział high-secowy, tak, trochę lepiej, postanowił przeprowadzić się do wormhola i w związku z tym okazało się, że trzeba chłopakom w sumie pomóc. I przez ostatni miesiąc, ponad nie pamiętam, czy w poprzednim raporcie o stanie korporacji już o tym wspominałem, ale w konsekwencji od przynajmniej 11 listopada Alliance Cuboidus Ultimatus po raz kolejny zamieszkuje wormhole. Tak, tym razem nie jest to korporacja sześciennej geometrii, tym razem jest to korporacja wyższa geometria, do której jeżeli chcielibyście dołączyć, to jak najbardziej możecie składać do chłopaków podania, oni je tam będą rozpatrywali. I przez ostatni, no właściwie miesiąc, można by powiedzieć, że już pewne sukcesy nawet miały miejsce, ponieważ przynajmniej dwie zestrzelone absolutnie samodzielnie cruisery, strategic cruisery techu trzeciego, to myślę, że można spokojnie pod takowy sukces umiarkowany podciągnąć. Oczywiście nie jest to jeszcze do końca tak malowniczo, bo w dalszym ciągu nasze floty, <coughs> nasze floty nie są aż tak bardzo dobrze zorganizowane, bo brakuje nam w dalszym ciągu pilotów do obsadzenia konkretnych ról, jak i konkretnych statków, które jednak się raz na jakiś czas przydają i właściwie w większości przypadków tak jakby to nas tylko i wyłącznie hamowało, aczkolwiek z każdym dniem już się coraz bardziej chłopaki przyzwyczajają do życia w wormholu i idzie im to zdecydowanie coraz lepiej. Smaczku całej inicjatywie dodaje fakt, że tym razem w przeciwieństwie do poprzedniego pobytu sześciennej geometrii w wormholu, tym razem w wormhole wyższej geometrii jest całkowicie autonomiczny, czyli właściwie mieszkają tam chłopaki absolutnie sami, nie ma innych korporacji na tym terenie, więc muszą sobie radzić. Tak, uczą się rolować wormhole, uczą się farmić w wormholach sąsiednich, jak i uczą się, w jaki sposób dać bądź nie dać się zabić w momencie, kiedy coś dziwnego zacznie się po okolicy kręcić i na przykład latać orką od stacji do stacji. <coughs> Bait. No ale prędzej czy później i również takie manewry nie będą stanowiły dla nich żadnych tajemnic. Może nawet oni sami będą w ten sposób latali orkami, kto wie. Natomiast większej ilości informacji nie zdradzę. Jeżeli chcecie, to musicie się skontaktować już w tym przypadku z kierownictwem Korporacji Wyższej Geometrii i oni wam już tam wszystko powiedzą, co i jak, gdzie i jak i tak dalej. No, przypominam, że do Korporacji Sześciennej Geometrii w dalszym ciągu rekrutacja jest wstrzymana, bo tak, wiem, że parę osób jakiś czas temu podania nadesłało, ale nawet ich nie rozpatrywałem. W związku z tym, że zrobili to w momencie, kiedy było wiadomo, że korporacja aktualnie chwilowo nie rekrutuje, bo tak naprawdę no, jej funkcje są zawieszone, bo ja latam z chłopakami z wyższej i próbuję im udzielać wszelkiej pomocy, którą jestem w stanie, na przykład czyszcząc im wysokopoziomowe złoża gazów z paskudnych drifterów, którzy ich, że tak powiem, z tych chmur gazowych tam przepędzają. A w związku z tym, że dzisiejszy raport o stanie korporacji zaczęliśmy troszkę od tyłu, to i również nie będzie segmentów o PvP i farciarzach, i niefarciarzach, i innych dziwnych przypadkach odcinka. Głównie dlatego, że jeszcze na jakieś większe spektakularne akcje nie za bardzo jest czas, bo ich tak naprawdę w większości przypadków nie ma. Jakichś przypadkowych zgonów pod tytułem uciekaj z tego gazu, już po was lecą! Chwila, chwila, jeszcze troszkę, jeszcze dwa obroty zrobię. No to takich rzeczy nie liczymy, bo to jest po prostu zgon na własne życzenie no i powiedzmy, że <laughs> każdemu się może zdarzyć. Natomiast jeśli chodzi o segment związany z PvE i ogólnym IFCO ekosystemem, czyli informacje związanymi z grą i tematami okołogrowymi, no to tutaj się dzieje. Jak pewnie ktoś z Was zauważył albo i nie, mamy Boże Narodzenie i w związku z tym CCP ogłosiło bardzo dużo ciekawych rzeczy. Po pierwsze, mamy znowu event, który polega się na logowaniu i w tym momencie jeszcze trwa i jak ktoś jeszcze nie zaczął w tym brać udziału, to powinien zdążyć, bo do końca całego eventu zostało chyba jeszcze z 15 dni na obecną chwilę, kiedy to nagrywam i jest 13 nagród, więc spoko, dacie radę wszystko odebrać. Po drugie, w sklepiku pojawiły się nowe świąteczne skórki. Czerwono-białe, takie śmieszne z zielonymi światełkami.
Po trzecie, w każdy czwartek CCP ogłosiło, że będzie 50% przecena na skórki w sklepiku. I w sumie bym się z tego cieszył, gdyby nie to, że jest to co czwartek. Już jeden czwartek przegapiłem i zapomniałem o tym fakcie. Po drugie, w sklepiku nie ma żadnych ładnych skórek. Nie licząc chyba tylko tych zielonych na Triglavian tak naprawdę. Ale tak jak mówiliśmy już o tym niejednokrotnie, o gustach się nie dyskutuje. Dodatkową <clears throat> ciekawą informacją jest to, że CCP zmieniło troszkę swoje stanowisko pod kątem umożliwienia deweloperom grania w grę. Bo kiedyś mogli grać, później zrobiło się strasznie dużo smrodu i nieprzyjemności z tego powodu. No i dostali wszyscy szlaban na granie, więc jeżeli zatrudniłeś się w CCP, to nie mogłeś już grać w EVE. Natomiast teraz to się zmieniło i znowu deweloperzy mogą grać. I być może w przyszłości to jakieś ciekawe zmiany przyniesie, bądź zmiany będą na lepsze pod względem nie jednej mechaniki, która naprawdę wymaga poprawy, bo jest albo zepsuta, albo OP, albo no, po prostu się nie da z tego korzystać, bo i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli jesteśmy już w temacie rzeczy, z których nie da się korzystać, to CCP również w ostatnim patchu dorzuciła do gry ruletkę, no bo wszyscy wiemy, jaki jest trend, ruletki są coraz bardziej popularne i myślę, że za parę miesięcy, jak Unia Europejska przepnie jakieś regulacje, że szlaban na taką zabawę, to i się ruletkowanie w EVE Online skończy. No przynajmniej póki co na razie lootboxów jeszcze w grze się nie uświadczy, ale kto wie, może któregoś pięknego dnia. Tak czy inaczej, na razie mamy <clears throat> do czynienia tylko z nową mechaniką, która się nazywa Hypernet i jest to zasadniczo nic innego, tylko ruletka. A dlaczego tak mówię? Bo to jest dokładnie to. Jest to ruletka, hazard, nazwijcie to jak chcecie. Zaraz się ktoś zapyta, czy będę chciał robić poradnik na ten temat. Może, ale totalnie mi się nie chce i nie widzę w ogóle, no, to jest tak, jakbym robił tutorial bądź poradnik dla bardzo, bardzo początkujących o New Eden Store, jak kupować skórki dla statków. Tylko tu jest gorzej, ponieważ żeby w to grać, musicie zakupić coś, co się nazywa Hypercore, a można to zakupić w sklepiku za pleksy. A pleksy, jak wiemy, kupujemy za prawdziwą gotówkę. Więc zasadniczo jest to hazard i nic więcej. Aczkolwiek już w ciągu tych ostatnich jednego tygodnia, czy tam dwóch, od kiedy to wszystko działa, no to powiem wam, że bardzo ciekawe rzeczy, bardzo ciekawe opowieści już z tego do mnie dotarły, na przykład historia jak o gościu, który sprzedał skill injectora za 1 miliard isków, tylko że tak powiem, jak to się nazywa, hazardowało? <laughs> To jakieś dobre słowo trzeba by na to teraz wymyśleć.
8 osób brało udział w zabawie pod tytułem Hazard. Tak. Obstawianie na to, kto ma w tym losowaniu wziąć udział. Postawili swoje kupony, każdy po 1 miliard, no i oczywiście ktoś wygrał skill injector, który kosztował 1 miliard, natomiast gościu, który go wystawił, zarobił 8 miliardów. Tak, lekko licząc, tak, minus podatek, no ale to są małe szczegóły, więc jednym słowem wszystko tak naprawdę zostało po staremu. Nowa mechanika została natychmiastowo użyta do kręcenia wałków i wycyskiwania frajerów z kasy, jak to od zawsze w EVE Online było. Czyli jeden wielki przewał, scam i tak dalej. Kupa ludzi pozbyła się bardzo dużej ilości sprzętu po bardzo, bardzo, bardzo zawyżonych cenach. Nawet jeżeli już nie bierzemy tutaj pod uwagę nawet faktu, że kilka osób rzuciło kasą i tylko jedna wygrała, a cała reszta dostała figę, natomiast całą kasę straciła, cała kasa trafiła do osoby, która wystawiała, to raz. Dwa, po prostu ludzie nie umieli tego przeliczać i statki, które normalnie kosztują 150 milionów, chodziły po 600, po 800 milionów w Hypernecie, więc wszyscy ci, którzy wyczuli pismo, to sobie wiedzieli, co się będzie dziać wcześniej. Myślę, że dużo byli w stanie zarobić. Teraz już nie ma takiego hype'u, albo się ludzie nauczyli już, jak to działa i nikt się w to, a przynajmniej większość ludzi się już w to nie zamierza bawić, albo po prostu pokończyły im się te darmowe hypercory, które również CCP rozdawało w związku z, w sumie, nie wiem, chyba w tych świątecznych paczkach można było takowe kilka sztuk dostać. Ale najśmieszniejsze w tej całej akcji jest to, i tutaj uważajcie, trzymajcie się krzeseł, cena Plaxa w tym momencie leci na ryj. Okej, w momencie, kiedy... No dobra, powiedzmy, że 10% przecena chyba na zakup Plexa też w tej chwili jest grana i może jest jeszcze coś, o czym nie wiem, ale przy chwilowej zwyżce, którą było widać w momencie, kiedy został wprowadzony HyperNet, kiedy dużo osób zakupiło Plexy, żeby spróbować się w to pobawić, momentalnie rynek z jakiegoś powodu to skorygował i w tej chwili Pleksy są jeszcze tańsze niż były. W tej chwili znowu od 2 dni rejestruje pewien wzrost ilości Pleksów w obrocie, ale cena w dalszym ciągu leci na łeb. Nie, ciężko powiedzieć, czy jest to spowodowane, nie wiem, tym, że ludzie próbują to spieniężyć, bo coś tam, ale na obecną chwilę pleksy można już kupić za około 3 miliony 200 tysięcy za sztukę, co daje nam około miliarda 600 za 500 pleksów, czyli za 30 dni grania mniej więcej. Więc jeżeli ktoś dysponowałby taką gotówką, no to na razie jest to jako tako, no, robi się coraz, coraz przyjemniej dla oka. To już nie te czasy, gdzie trzeba było płacić ponad 2B za pleksy. Natomiast Czy jest to dobry moment, żeby zainwestować? Jeżeli ktoś potrzebuje kilku sztuk, na przykład aby zakupić sobie skórkę na swój statek w New Eden Store, myślę, że może próbować. Natomiast na obecną chwilę, jeśli chodzi o trendy na markecie, bardzo ciężko jest mi przewidzieć, jak to się skończy, ponieważ na obecną chwilę, jeżeli porównamy sobie jednoroczne statystyki dla pleksów, w tej chwili pleksy wydają się być tańsze niż były w zeszłym roku o tej porze i trend póki co utrzymuje się spadkowy, więc nie jestem w stanie wam odpowiedzieć, ile to czasu jeszcze potrwa i w którym momencie to wzrośnie. Być może w lutym zaczną rosnąć znowu, tak jak to było miejsce, tak jak to miało miejsce w zeszłym roku. Ciężko powiedzieć, to jest ruletka i zgaduj zgadula i w sumie też bardzo chętnie chciałbym zobaczyć taki wykres na przestrzeni kilku poprzednich lat, bo być może jeżeli ktoś ma dobrą pamięć i takimi wykresami dysponuje, to będzie w stanie odpowiedzieć na to pytanie, czy to jest dobry moment, żeby kupić większą ilość i żeby na niej zarobić, powiedzmy, w przeciągu miesiąca albo dwóch. No i na sam koniec garść informacji o rzeczach, które CCP zmieniło. Po pierwsze, no dobra, może o tym, co zmieniło, bądź co jeszcze zostało wprowadzone, zaraz powiemy, ale chciałbym tutaj powiedzieć jeszcze jednej rzeczy związanej troszkę ze świętami i tym, co można znaleźć w świątecznych paczkach, które tam się raz dziennie po zalogowaniu się można od CCP odkliknąć. Mianowicie znaleźć tam można takie śmieszne filamenty, <laughs> nazwijmy to filamentami, które w przeciwieństwie do dotychczasowych istniejących w grze, które wysyłają graczy do przestrzeni triglawiańskiej, te filamenty potrafią teleportować całe floty do Null Security Space. No i zasadniczo ci, którzy grają w Iwkę już od jakiegoś czasu, pewnie już dobrze wiedzą, do czego one są wykorzystywane. Więc jeżeli jakiś obcy człowiek z jakiegoś powodu otworzy do was konwo i będzie chciał, żebyście go zaprosili do floty, bądź poprosi was o pomoc w misji, bądź coś takiego, uważajcie, bo prawdopodobnie chce was wysłać właśnie na wycieczkę do Null Security Space, a najchętniej prawdopodobnie was jeszcze przy okazji zabić. Natomiast już widziałem, że niektóre osoby zwalczają to, wypuszczając się w tak zwanej przynęcie, czyli na przykład statkach industrialnych wyposażonych w pełnego tanka i uzbrojonych po zęby. I mają z tego <laughs> niezłe śmieszne historyjki do opowiedzenia. Natomiast z pozostałych rzeczy, które CCP zmieniło, uległy zmianie również mechaniki tak zwanych command destroyerów, czyli tych destroyerów mogących używać micro jump drive'ów, które potrafią zabierać ze sobą flotę na 100 km. I zmiana ta polega głównie na ograniczeniu ilości statków, którą taka potocznie zwana odjumpiaczka, może ze sobą zabrać. W tej chwili jest to już tylko 25 statków i jest to 25 statków losowo, więc teoretycznie, jeżeli będziecie kiedyś latali taką flotą zrobioną właśnie z odjumpiaczek i na przykład innych fregat albo destroyerów, wtedy jak będziecie mieli pecha, no to niestety jedna odjumpiaczka was wszystkich nie zabierze, nawet jeżeli będziecie mieli ich kilka, bo w takim przypadku po prostu ktoś z waszej floty może zostać na gridzie <laughs> i niestety zostać z tyłu i zostać zestrzelonym. Drugą zmianą, którą CCP jeszcze wprowadziło w mechanice, jest coś, co mnie bardzo irytuje. Mianowicie uległa zmianie znowu mechanika reinforcowania cytadel. W końcu, bo jak po 2 latach zrobiłem poradnik dla bardzo, bardzo początkujących systemu Upwell 2.0 i nowej mechaniki Reinforce'a, no to CCP stwierdziło, że nie, ta mechanika też jest B, też jest niedobra. I to by było na tyle w dzisiejszym raporcie o stanie korporacji. Nie mam zielonego pojęcia, skąd wezmę materiał wideo na podkład dla dzisiejszego odcinka, ale mimo wszystko chciałbym życzyć wam wszystkich wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Jeżeli się nie zobaczymy w najbliższym czasie w kolejnym raporcie. I jeszcze raz, jeżeli ktoś chciałby znowu złożyć podanie i polatać sobie w wormholu z chłopakami, to nie, jak najbardziej niech uderza do korporacji WYZSZA-GEOMETRIA. Link będzie gdzieś tam w opisie. Kontaktujcie się z kierownictwem i oni już was dalej pokierują. I to wszystko na dziś i do zobaczenia w kolejnym raporcie o stanie korporacji. Cześć!